Może jakieś rozwiązanie podsuną młodzi UPR-owcy.
Chciałem powiedzieć, że Unia Polityki Realnej rzeczywiście nie odnosi sukcesów politycznych, ale trzeba przyznać, że odniosła w te 20 lat nie jeden sukces dydaktyczny. Zwróćmy uwagę, że taki opiniotwórczy, zwróćmy uwagę, że partia rządząca doszła do tego poziomu poparcia, do którego doszła, między innymi powołując się na te postulaty, przy okazji głoszenia których na początku lat 90. byliśmy wytykani, ja wtedy byłem jeszcze za młody, ale byliśmy wytykani palcami. No, kto wtedy by powiedział o podatku liniowym, o prywatyzacji
Ale to was naprawdę zadowala?
służby zdrowia, a przecież na tych postulatach Platforma Obywatelska doszła do władzy. Natomiast chciałem zadać pytanie panu redaktorowi, ponieważ pan redaktor jest z wykształcenia prawnikiem, był pan w Trybunale Stanu, więc zna tę pan materię jak mało kto. Czy pana zdaniem istnieje jakaś droga prawna, aby człowieka, który przez ostatnie 3 lata z uśmiechem na twarzy i w białych rękawiczkach doprowadził do zadłużenia naszego kraju na ponad 200 miliardów złotych, doprowadzić do jakiejś odpowiedzialności? Czy raczej musimy się liczyć z tym, że podobnie jak pan Jaruzelski będzie on oceniany wyłącznie przez historię?
No, nie ma takiej możliwości prawnej, dlatego że myśmy chcieli wprowadzić taką możliwość, kiedy jeszcze Janusz Korwin-Mikke i kilku innych kolegów miało mandaty poselskie. Kiedy była dyskusja nad projektem konstytucji, zgłosiliśmy postulat, żeby uchwalanie budżetu z deficytem było konstytucyjnie zakazane, żeby deficyt budżetowy był konstytucyjnie zakazany, a każda próba obejścia tego zakazu, że była traktowana jako kradzież zuchwała. No, niestety nikt się z tym nie zgodził, ale rezultat jest taki, tej niefrasobliwości ówczesnej, że mamy w tej chwili dług publiczny, który się powiększa szybkością 5000 złotych co najmniej na sekundę. No i właściwie nie bardzo wiadomo, jak to zahamować, już nie mówiąc o tym, żeby to zlikwidować, bo o tym nikt już nawet nie wspomina, tylko jak to zahamować. I tutaj rząd premiera Donalda Tuska nie jest wyjątkiem. Z rządu na rząd, z kadencji na kadencję dynamika przyrostu długu publicznego narasta. Przypomnę taką dla porównania. Edward Gierek w ciągu dekady pożyczył 20 miliardów dolarów. Zadłużenie Polski na koniec dekady Edwarda Gierka wynosiło 40 miliardów dolarów, pożyczał na bardzo wysoki procent. Leszek Miller jako premier rządu objął władzę w 2001 roku. Leszek Miller powiększył dług publiczny o 20 miliardów dolarów w ciągu 2 lat. Jego następca Marek Belka powiększył dług publiczny o 20 miliardów dolarów w ciągu roku.
A następny premier Kazimierz Marcinkiewicz powiększył dług publiczny o 20 miliardów dolarów w ciągu 6 miesięcy.
A obecny rząd to prawie ponad 200 miliardów.
No to jest, ja mówię o dolarach, więc to jest trochę inaczej, ale ta dynamika cały czas narasta i to pokazuje bezradność kolejnych ekip rządowych wobec tej sytuacji. Co więcej, to wywołuje skutki polityczne, bo takie wrażenie płynności finansowej państwa jest osiągane za cenę sprzedawania nas wszystkich jako obywateli w niewolę lichwiarskiej międzynarodówce, która pożycza polskiemu rządowi pieniądze. My musimy, w tym roku będziemy musieli zapłacić, każdy z nas, każdy obywatel Polski, tytułem obsługi długu publicznego około 1000 złotych rocznie, dlatego że koszty obsługi długu publicznego wyniosą prawdopodobnie 38 miliardów złotych, czyli statystyczna pięcioosobowa rodzina będzie musiała zapłacić tylko z tego tytułu 5000 złotych rocznie. I to tłumaczy, dlaczego tak wielu ludzi w Polsce nie jest w stanie odczuwać efektów wzrostu gospodarczego. Właśnie dlatego. I to jest jeden przykład tego, jak słuszne były pewne postulaty Unii Polityki Realnej i jaka szkoda, że nie zostały zrealizowane.
To proszę.
Drugim postulatem, jeśli można, panie, tak, przepraszam bardzo. Drugim postulatem było stworzenie funduszu emerytalnego z 30% akcji prywatyzowanych przedsiębiorstw. Oczywiście też nikt z tego nie skorzystał. Te akcje gdzieś się rozpłynęły. Natomiast w tej chwili mamy kryzys, co łagodnie powiedziane, właściwie bankructwo systemu ubezpieczeń społecznych.
No właśnie, kiedy to zbankrutuje? Bo mówi się, że to może być kwestia kilku lat.
To w tej chwili już te objawy są widoczne gołym okiem. Jeżeli trwa dyskusja nad obniżeniem o 2/3 tak, części tej składki na otwarte fundusze emerytalne, to jest mniej więcej, sama prowizja jest warta ponad pół miliarda złotych rocznie, a w ciągu 10 najbliższych lat to jest około ponad 6 miliardów złotych. No to o to się biją właściwie ci beneficjenci OFE. O te 6 miliardów naszych pieniędzy, bo to są nasze pieniądze. Oni dzielą skórę na niedźwiedziu, czyli na nas.
Ja mam